Z oferty Rosjan rozbioru Ukrainy pod groźbą, że w przeciwnym razie rozbiorą nas razem z Niemcami.
Proszę pana, no trudno powiedzieć, że to Rosjanie nam taką ofertę składali. Rzeczywiście coś takiego było, ale to skład, złożył nam tą ofertę rosyjski polityk narodowości prawniczej, czyli Włodzimierz Żyrinowski. On sam o sobie tak mówił, matka Rosjanka, ojciec prawnik, więc no ja tak za nim mówię, że on jest nie tyle narodowości rosyjskiej, co prawniczej. Otóż on powiedział tak, to chyba było w, pierwszy, w dziewięćdziesiątym piątym roku albo czwartym, że jeśli Polacy zgodzą się zostać Słowianami, to wtedy Rosja może zaprosić Polskę do udziału w rozbiorze Ukrainy. On to i w innych słowach powiedział. Mianowicie powiedział, że wtedy możemy wrócić do rozmów o granicy na Zbruczu. No to jest rozbiór Ukrainy. Natomiast jeżeli my się nie zgodzimy zostać Słowianami, to Żyrinowski nam groził, że Rosja zaprosi Niemcy do udziału w rozbiorze Polski. I też wyraził to inaczej. Powiedział, że wtedy Rosja postawi na porządku dziennym sprawę politycznej przyszłości Prus Wschodnich. No ale to jest rozbiór Polski. Jak w dziewięćdziesiątym szóstym roku byłem poproszony o to, żeby delegacji Dumy Rosyjskiej, która przyjechała do Warszawy, referować punkt widzenia prawicy na różne sprawy. No i tam im opowiadałem, opowiadałem, wreszcie jeden z tych <laughs> deputowanych mówi tak, ponieważ to był w okresie, kiedy Polska się starała o przyjęcie do NATO, dlaczego wy się pchacie do tego NATO? Mówi, przecież Żyrinowskiego się boicie, mówi, to wariat jest. <laughs> Tak powiedział. No ja mówię, panowie jesteście kolegami, to jak pan mówi, że to wariat, to nie wypada mi zaprzeczać, bo ja przecież nie znam pana Żyrinowskiego. Ale z drugiej strony, powiadam, nie zapominam, że na partię Żyrinowskiego głosowało dwadzieścia pięć procent wyborców w Rosji wtedy. Ja mówię, panowie, wy nas nie namawiajcie do lekceważenia narodu rosyjskiego, my się nie damy na to namówić. My bardzo uważnie się przyglądamy, co naród rosyjski myśli, co tam kombinuje, co tam tego. Także nie. Ja mówię, czy on wariat, czy nie wariat, no i przytoczyłem to. Mówię, Słowianin to taki Rosjanin, panowie wiecie, mówię, taki Rosjanin, tylko trochę gorszy. No to on nam taki status <laughs> proponował. No i za tę cenę takie miraże, że tam rozbiór Ukrainy. Wie pan, myślę, że to jest takie w Eneidzie Wergiliusza, jest taki, taki wers. Timeo Danaos et dona ferentes. Boję się Greków nawet jak przychodzą z darami. Otóż to by był taki dar Danaów, ta Ukraina, bo mielibyśmy w państwie nieustające ognisko iredenty.
Banderowców byśmy mieli po prostu, którzy by na wszystkie sposoby,
Próbowali otworzyć.
no taką krwawiącą ranę byśmy sobie otworzyli. Więc w, albo by trzeba było ich deportować, ale gdzie? Kto by to zrobił, prawda? Albo, no nie wiem, także to jest dar dla nauk. To jest w tej chwili, po tych czystkach etnicznych, po tym ludobójstwie, które U P A zrobiło w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, to jest dar dla nauk. Więc Żyrinowski doskonale o tym wie. To by nas dopiero udelektował tym prezentem, prawda? Co więcej, proszę pana, obawiam się, że tego samego dnia, kiedy by Polska wywiesiła biało-czerwoną flagę we Lwowie, Niemcy wywiesiliby swoją we Wrocławiu. Tego samego dnia. A kto by im przeszkodził? Ponieważ nie było lustracji w Polsce z prawdziwego zdarzenia, to ja też mam tajnych współpracowników. A co będę sobie żałował, prawda? No i jeden z moich tajnych współpracowników mnie poinformował, to już dosyć dawno, że w konsulacie niemieckim we Wrocławiu pracuje sześciuset pracowników. I każdy ma pełne ręce roboty. Także to wszystko <laughs> jest możliwe. To nie jest.
No, żeby objaśnić skalę, to może jakiś przykład innego konsulatu.
No, no w konsulatach pracuje mniej więcej jak dziesięć, kilkanaście osób. Normalnie. No tam pracuje sześciuset. I każdy ma pełne ręce roboty. Coś tam robią, no nie wiem co. Nawet się nie śmiem domyślać, co robią. Ale coś muszą robić. Więc yy, jeśli chodzi o Ukrainę, to tak. Druga sprawa, bo jeszcze pan...
To znaczy, no druga sprawa właśnie dotyczyła tego samego, bo yy, przed drugą wojną światową było tak samo, że Niemcy nam proponowali yy, przyłączenie się do nich i do ich koalicji. No,
Wie pan, no Niemcy nam proponowali.
no tutaj w sumie Rosjanie niejako coś podobnego nam proponują, jak nie, to mogą rzeczywiście tutaj wspólnie z Niemcami nas rozebrać.
Tak, Niemcy nam pro... Myślę, że, wie pan, myślę, że Rosjanie nie, bo Rosjanom zależy, tak samo jak i Niemcom, na strategicznym partnerstwie. Co Rosjanie chcieliby nam zrobić, to to mniej więcej powiedział jeszcze w czasach sowieckich minister spraw zagranicznych Związku Radzieckiego Edward Szewardnadze. W osiemdziesiątym siódmym roku był, było takie spotkanie ministrów spraw zagranicznych O B W E w Wiedniu. I tam dziennikarze zapytali ministra Szewardnadze, co Związek Radziecki sądzi na temat ewentualnego zjednoczenia Niemiec, bo to już się tak mówiło wtedy o tym. I oni się spodziewali się, że on im powie, że nie, tak jak Gromyko zawsze mówił nie, on zresztą był nazywany mister Niet z tego powodu.
A tymczasem Szewardnadze ku ich zdumieniu powiedział, że Związek Radziecki nie ma nic przeciwko temu. I jeden tylko warunek stawia, że między Zjednoczonymi Niemcami i Związkiem Radzieckim zostanie ustanowiona strefa buforowa. Strefa buforowa to jest obszar rozbrojony i pozbawiony przemysłu ciężkiego. No to prawie tak jest. To prawie tak jest. Ten proces jest dosyć zaawansowany. To nie jest tak, że ludzie się dziwują, a dlaczego? A to, że to się samo robi. Nie, samo się nic nie robi. Ksiądz Bozowski świętej pamięci mówił, nie ma przypadków, są tylko znaki. <laughs> Proszę bardzo. Proszę Państwa, jak nie ma pytań, to bardzo Państwu dziękuję za obecność. Zainteresowanych zapraszam do stołu, tu są książki. Jak ktoś jest zainteresowany, to ja jako człowiek interesowny od razu obiecuję, że dedykację wpiszę. Dziękuję bardzo.